Dobry wieczór, przyjechałem do pana Alfonsa. On się wypowie o tym gołębku. Zbieramy na aukcję charytatywną na Marcina. Bitte schön, sagst du was.
Yes, hello. This is a president for Marcina. It is one of my best breeding cock. It is from 1111. He is son from Purdy. Purdy is a grand average winner South Africa, and mother is son, brother Mr. Ball, first ace pigeon, 35,000 pigeon. Mother is also half sister all flight winner, and he's breeding with his daughter.
Hast du was gesagt, was in Polen irgendwie zwei, drei? Ist gut, ja? Okay, das war's. Dziękujemy. Także prezent dla Marcina, z bratem się tam kontaktować, raczej on pójdzie na aukcję, bo to gołąb, jak się mówi, tam jest moim zdaniem, jak w tym rodowodzie i tak dalej, jak on to opowiadał, to jest historia o tym gołębiu. Chyba że ktoś szybko się zgłosi, ja z bratem sam nie będę decydował, z bratem Marcina zagadam, jak ktoś jakoś nam sumę da normalną, tylko zabiera do 24 godzin, jak nie, to idzie na aukcję. Dziękuję, pozdrawiam. Danke schön, Klaus.
Bitte, bitte.
Okay, ciao.
Good luck.